Cześć! Dzisiaj w ramach odświeżania materiałów archiwalnych będziemy stawiać warunki. A tak konkretnie zajmiemy się zerowym i pierwszym trybem warunkowym. Witam bardzo serdecznie na kanale. Z tymi trybami warunkowymi to jest w sumie śmieszna sprawa, bo na pytanie, ile ich jest, dość ciężko odpowiedzieć. Właściwie ten ostatni jest trzeci, czyli można by przyjąć, że trybów warunkowych jest trzy, tylko po drodze jest jeszcze zerowy. Zerowy, pierwszy, drugi, trzeci, jak w pysk strzelił cztery. Co więcej, można je jeszcze mieszać. I o tym wszystkim już sobie kiedyś mówiliśmy. Bardzo serdecznie polecam na przykład ten odcinek o wszystkich, wszystkich trybach. Ewentualnie, jeżeli z jakiegoś powodu nie ma tamtego linku, to na pewno możecie go znaleźć w opisie odcinka. Dzisiaj skupimy się bardzo konkretnie na trybie zerowym i trybie pierwszym, ale tak naprawdę wszystkie tryby warunkowe zbudowane są według tego samego schematu. If plus zdanie warunku plus zdanie rezultatu. Mamy warunek i mamy rezultat. I teraz w zależności od tego, czy ten warunek i rezultat są w teraźniejszości, w przeszłości czy w przyszłości, czy są to warunki prawdopodobne czy nieprawdopodobne, możliwe czy niemożliwe, będziemy tworzyć tryb zerowy, pierwszy, drugi bądź trzeci. Ale ten schemat zostaje. Jeśli coś zrobisz, to coś się stanie, gdybyś coś zrobił, zrobiła, to coś by się stało, jeśli coś robisz, to coś się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Warunek, rezultat. Popatrzmy sobie na taki oto przykład. If I see a spider, I will scream. Czyli po polsku, jeśli zobaczę pająka, to będę krzyczał. Jeśli zobaczę, to warunek, zdanie warunku, będę krzyczał, to rezultat, jeśli ten warunek zostanie spełniony, zdanie rezultatu. Jeśli to, to to. I to jest, moi drodzy, bardzo typowe zdanie pierwszego trybu warunkowego, czyli first conditional. Bo tryby warunkowe to po angielsku conditionals od condition, warunek. Na początek if, potem present simple, I see a spider, a potem zdanie oparte na czasowniku modalnym will, czy jak kto woli future simple. If I see a spider, present simple, I will scream, future simple, czy po prostu will przed czasownikiem. Jeszcze jeden przykład. If you tickle me, jeśli mnie połaskoczesz, I will laugh uncontrollably. Będę się spazmatycznie śmiał.
간지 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 간지
Bez żadnej kontroli.
간지 간지.
Jeśli mnie połaskoczesz, warunek, będę się śmiał spazmatycznie. Rezultat. Rezultat tego łaskotania. Jeśli to, to to. I nie wiem, czy już zauważyliście, ale jest w tym wszystkim pewien problem. Jest w tym wszystkim taka jedna sytuacja, w której bardzo często my, obcokrajowcy, się po prostu mylimy. If I see a spider, to jeśli zobaczę. If you tickle me, to jeśli mnie połaskoczesz. Obydwa te zdania po polsku odnoszą się do przyszłości. Natomiast po angielsku to jest w czasie teraźniejszym. Czyli przede wszystkim żadnego will po if.
Nie. Pierwszy tryb warunkowy mówi nam o warunku, który jest prawdopodobny, możliwy. To możliwe, że to się wydarzy. Jeśli zobaczę pająka, będę krzyczał. To jest możliwe, że ja go zobaczę. Jeśli zobaczę, będę krzyczał. Jeśli nie zobaczę, nie będę. No zobaczymy. Zobaczymy. Jeśli mnie połaskoczesz, będę się spazmatycznie śmiał, więc zobaczymy, czy mnie połaskoczesz. Może mnie połaskoczesz, może nie. Zobaczymy, czy jesteś w stanie zaryzykować. Ja bym nie ryzykował. Ale jest to możliwe, brzmi to prawdopodobnie. Być może to się wydarzy. Jeśli to, to to. Jeśli to nie, no to to też nie. Zobaczymy. I co bardzo ważne, jest to warunek z reguły dotyczący przyszłości. Z reguły. Czasem on może też dotyczyć teraźniejszości, ale najczęściej warunki prawdopodobne, możliwe będą mówić o jakiejś niedalekiej, bo niedalekiej, ale jednak przyszłości. Jeśli zobaczę pająka, nie wiem, za chwilę, za moment, albo w ogóle kiedyś, jeśli mnie połaskoczesz, być może teraz, za momencik, a być może po prostu kiedykolwiek w przyszłości. To w zależności od sytuacji będę krzyczał bądź śmiał się spazmatycznie. Albo czasem jedno i drugie. Prawdopodobne, możliwe. To nie znaczy, że to się wydarzy, ale może to się wydarzyć. Gdzieś w niedalekiej najczęściej przyszłości. I pomimo tego, że to brzmi przyszło, to nie używamy żadnego will. Ale to nie koniec, bo mamy w języku angielskim też coś, co nazywamy zero conditional, czyli tryb zerowy, który dla niektórych może wyglądać dość zabawnie. Present simple i jeszcze raz present simple. Wiecie, present simple, czyli ta najprostsza konstrukcja w języku angielskim. Podmiot, czasownik, cała reszta. I see a spider. You tickle me. No to jak to będzie wyglądać? W sensie, o co tu będzie chodzić? Może spróbujmy dwa nasze przykładowe zdania z pierwszego trybu wsadzić w zerowy tryb. No, spróbujmy. If I see a spider, I scream, a więc bez tego will, i if you tickle me, I laugh uncontrollably. Już bez if. Podmiot, czasownik, podmiot, czasownik. Żadnych dodatków po drodze. I czym to się różni? Otóż zerowy tryb warunkowy mówi nam o czymś, co jest zawsze, zawsze prawdziwe. I żeby go sobie sprawnie i w miarę precyzyjnie przetłumaczyć na język polski, warto z tyłu głowy dodać sobie zawsze. Zawsze jeśli widzę pająka, krzyczę. Zawsze jeśli widzę, to krzyczę. Tak jest zawsze, to jest zawsze prawdziwe. Zawsze jeśli mnie łaskoczesz, to ja śmieję się spazmatycznie. Zawsze, to jest zawsze prawdziwe. Innymi słowy, zerowy tryb warunkowy mówi nam po prostu o regule. Taka jest reguła. Kiedy widzę pająka, krzyczę. Kiedy mnie łaskoczesz, śmieję się spazmatycznie. Zawsze jak to, to to. W odróżnieniu od pierwszego trybu, który po prostu stawia nam z reguły jeden warunek, prawdopodobny bądź możliwy w przyszłości. Widzicie różnicę? Jeśli widzę, to krzyczę zawsze. Jeśli zobaczę, to krzyknę. Na przykład za chwilę. Jeśli mnie łaskoczesz, śmieję się spazmatycznie zawsze. Jeśli mnie połaskoczesz, to zaśmieję się, będę się śmiać spazmatycznie. Na przykład za chwilę. I tak, wiem, co część z Was może sobie teraz pomyśleć. Dlaczego jeśli, skoro dużo lepiej brzmiałoby tutaj Kiedy? Kiedy widzę pająka, to krzyczę, kiedy mnie łaskoczesz, to śmieję się spazmatycznie. Niekontrolowanie. Zgadza się. Kiedy, czyli when, brzmi w przypadku zerowego trybu warunkowego nawet lepiej. Ale if też się zdarza, if też jest możliwe i między innymi właśnie dlatego mylimy na potęgę ten zerowy tryb z tym pierwszym trybem. Więc miejmy świadomość tego, że to nie jest kwestia wyboru między if a when, bo tak naprawdę when może przydarzyć się też tutaj. Kiedy zobaczę, to krzyknę. Tylko kwestia tego, czy jest to warunek z reguły jeden, gdzieś tam w niedalekiej przyszłości, prawdopodobny, możliwy, czy też jest to warunek, który mówi o czymś, co jest zawsze prawdziwe, o jakiejś regule. To co? To może jakieś troszeczkę bardziej życiowe przykłady? If you hold me tight, jeśli mocno mnie złapiesz, jeśli mocno mnie przytrzymasz, we will be holding on forever. Będziemy się tak trzymać już na zawsze.
If you only hold me tight, we'll be holding on forever.
Jeśli mnie złapiesz, jeśli mnie przytrzymasz, warunek możliwy, prawdopodobny, dotyczący niedalekiej prawdopodobnie przyszłości, będziemy się już tak trzymać zawsze. Rezultat też możliwy, prawdopodobny w przyszłości. I może jeszcze, żeby Wam pokazać, że w pierwszym trybie warunkowym też może być when zamiast if. When the levee breaks, kiedy wał przeciwpowodziowy pęknie, i to brzmi jako coś, co możliwe, że się wydarzy. Nie musi się wydarzyć, ale może gdzieś tam w przyszłości. Kiedy wał pęknie, I will have no place to stay. Nie będę się miał gdzie podziać.
When the levee breaks, have no place to stay.
Kiedy to się stanie, to stanie się to. Warunek i rezultat. W dodatku taki, który jest możliwy, prawdopodobny i z reguły dotyczy przyszłości. Jest lekka różnica pomiędzy jeśli a kiedy, ale jedno i drugie stworzy nam bardzo ładny warunek. Czy to w trybie pierwszym, czy to w trybie zerowym. A skoro już o trybie zerowym mowa, to może if you want to talk, I'm on the phone.
When you wanna talk, I'm on the phone.
Jeśli chcesz rozmawiać, jestem przy telefonie. Zawsze. Nie jeśli zechcesz porozmawiać, to będę przy telefonie, tak jakby to wyglądało w pierwszym trybie, tylko zawsze. Taka jest reguła. Jak chcesz, to jestem. I może jeszcze when the night is cloudy, there is still a light that shines on me.
And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me.
When the night is cloudy, kiedy noc jest pochmurna, zawsze kiedy jest pochmurna, to co? To zawsze wtedy jest światło, które na mnie świeci, które mi przyświeca. Zawsze. Reguła. Zerowy tryb warunkowy if present simple plus present simple, często zamiast if też when, czyli warunek, ale też rezultat, które są zawsze prawdziwe, które tworzą nam pewną regułę. I pierwszy tryb warunkowy, czyli if present simple, zdanie oparte na will, czasem też zamiast tego if when, czyli warunek, który jest prawdopodobny, możliwy, z reguły gdzieś w niedalekiej przyszłości. If I see a spider, I scream. Jeśli widzę pająka, to krzyczę. Zawsze taka jest reguła. If I see a spider, I will scream. Jeśli zobaczę pająka, to zakrzyknę, to krzyknę. Prawdopodobne, możliwe gdzieś w przyszłości. Choć Miejmy nadzieję, że nie. Jasne? I właściwie już na koniec dodam tylko, że tryby warunkowe mają niesamowity potencjał, żeby je dalej rozbudowywać i rozwijać. Żeby tu zakombinować, tam zakombinować. Na przykład niektóre z nich można mieszać, na przykład trzeci z drugim. Czasem to też nie muszą być precyzyjnie te czasy, te konstrukcje, które tutaj macie. Nie zawsze musi być to if i nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o when. Tu może być troszkę więcej różnych słów, które nam ten warunek stworzą, ale to, co macie teraz na tablicy, jeżeli chodzi o tryb zerowy i pierwszy, jest zdecydowanie najczęściej spotykane, jest zdecydowanie najpopularniejsze i najbardziej wymagane na różnego rodzaju testach, sprawdzianach i innych egzaminach. Opanujcie najpierw typowe tryby warunkowe, żeby później móc się rozwijać, żeby później móc iść z tym dalej. W razie czego jeszcze raz odsyłam do mojego odcinka o wszystkich, wszystkich trybach warunkowych, który to odcinek macie zalinkowany pod spodem w opisie. Ewentualnie mam nadzieję, że gdzieś ten link powinien wyświetlać się też tutaj. No, proste? Mam nadzieję, że tak. Ale to jeszcze nie koniec. Spróbujmy sobie jeszcze to wszystko trochę przećwiczyć. Popatrzcie na przykład na takie zdanie. If we try albo will try to cook dinner tonight, we end albo we will end up ordering pizza. Które opcje będą prawidłowe? When my dogs see albo will see squirrels, they always go albo will go crazy. If I start albo will start exercising next week, my sofa misses albo will miss me. If aliens visit albo will visit us, they ask albo will ask for Earth's Wi-Fi password. I może jeszcze if you leave albo if you will leave cookies on the table, they always disappear albo will disappear. Tak jakoś się zdarza. Zastanówcie się, przemyślcie to, ewentualnie wróćcie do odcinka, po czym zaproponujcie poprawne według Was odpowiedzi w komentarzach. A ja najpierw spróbuję się do Waszych odpowiedzi odnieść, a później w końcu dam Wam klucz. Ta jest. I na dzisiaj to już tyle. Jeżeli ktoś chce sobie zapauzować i print screenować to zadanie, to może być odpowiedni moment. Jeżeli ktoś jednak chciał to zrobić z tym, co było poprzednio na tablicy, no to ma pecha, bo ja w wirze odcinka o tym zapomniałem. Zapomniałem Wam odsłonić. Ale nic straconego, ponieważ zdjęcie dzisiejszej tablicy, tej poprzedniej, tak samo jak zdjęcie wszystkich innych tablic, możecie znaleźć na Instagramie Rock Your English, którego bardzo serdecznie polecam. Tak samo też jak polecam i zapraszam na TikToka Rock Your English, tam się ostatnio coraz więcej dzieje, na Facebooka Rock Your English, nawet na Xa, czyli byłego Twittera. A jeżeli chcecie się ze mną pouczyć na kursach grupowych, online, na żywo, to bardzo serdecznie zapraszam na www.rockyourenglish.pl, gdzie znajdziecie aktualną ofertę właśnie takich moich kursów. I jeżeli oglądacie to gdzieś mniej więcej w okolicach publikacji odcinka, czyli wiecie, koniec marca, początek nawet kwietnia, to właśnie niedawno, świeżo ruszyła sprzedaż edycji wiosennej. Przede, przede wszystkim jednak zapraszam już za tydzień na kolejny odcinek Rock Your English.
Aha, tu pode mną i tam nade mną znajdziecie linki do innych moich social mediów. Tu obok możecie obejrzeć inne moje ciekawe filmy. Tam na górze jeszcze raz przypominam adres, pod którym znajdziecie moją aktualną ofertę kursów grupowych online na żywo. A jeżeli z jakiegoś powodu jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to najłatwiej zrobić to o tutaj, tu, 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 tu. A tu ewentualnie można się jeszcze do kawy dorzucić. See ya!